Ten portret tym razem nie przyszedł. Może to i dobrze, bo czuję, że to chyba ja nie łapię ostrości. Cześć, mam na imię Jarek, jestem fotografem portretowym, a to seria o portretach, które z jakiegoś powodu cierpią. I o jednym takim, który czasem też. A więc co się dzieje? Nie wiem. Chyba jestem zmęczony analizą światła. Ciągle szukam perfekcyjnego kadru. Dobieram idealny balans bieli, idealne parametry. A potem i tak okazuje się, że coś nie wyszło. Nie lubisz błędów. No nie, bo błędy przecież widać. Portrety mają prawo być przecież nieostre, a ja, nie, ja, ja niby też. Ale to jakie one są, jakie wychodzą ode mnie, świadczy o tym, jaki ja jestem, kim ja jestem. Więc chcesz być doskonały. Nie. Chcę tylko, żeby, żeby moje portrety takie były. Człowiek nie jest doskonały. Dlaczego miałby taki być jego portret? Czasem nawet nad bardzo dobrym portretem trzeba popracować, wiesz. Naturalny nie oznacza nieobrobiony. Może czasem trzeba pozwolić obrazowi, żeby był niedoskonały, bo dopiero wtedy robi się prawdziwy. Każdy terapeuta portretów potrzebuje czasem rozmowy. Dobrze, to na dzisiaj wystarczy. A jutro, jutro może po prostu spróbuj zrobić zdjęcie na ustawieniach półautomatycznych.